Imbir zaliczany jest do przypraw, jednak nie byle jakich, bo najzdrowszych na świecie. Spokrewniony jest z kurkumą i kardamonem. Pochodzi z południowych części starożytnych Chin. W Europie kłącze pojawiło się po raz pierwszy w okolicach I wieku. Współcześnie to właśnie Indie uznawane są za największego producenta imbiru na świecie. Kłącze wykorzystywano w leczeniu wielu chorób i dolegliwości, m.in. niestrawności, wzdęć, nudności, wrzodów czy zapalenia stawów. Imbir, substancje obecne w kłączu rośliny. Największe znaczenie wśród substancji czynnych obecnych w imbirze mogą wykazywać gingerole. Substancje te mogą działać przeciwzapalnie i mogą redukować stres oksydacyjny. W korzeniach rośliny można znaleźć także niewielkie ilości witamin i składników mineralnych, m.in. witaminę C, witaminy z grupy B, wapń, fosfor, żelazo czy cynk. Właściwości i działanie imbiru. Korzeniowi imbiru przypisuje się wiele właściwości prozdrowotnych. Imbir może być skutecznym wsparciem w łagodzeniu mdłości i wymiotów. Badania wykazały, że roślina może być pomocna w zmniejszeniu częstotliwości wymiotów i nudności kobiet w ciąży. Imbir może poprawiać trawienie, wpływając na czynności żołądka, pobudzając jego pracę oraz wytwarzanie śliny i żółci. Dodatkowo stosowanie rośliny może być pomocne w przypadku niestrawności, gdyż imbir może okazywać się cennym wsparciem po obfitym posiłku, przyspieszając wchłanianie składników pokarmowych. Świeży imbir może być stosowany w terapii infekcji wirusowych, które często wiążą się z infekcjami górnych dróg oddechowych. Ponadto roślina może hamować wzrost wielu bakterii, m.in. tych przyczyniających się do rozwoju zapalenia gardła. Imbir często wykorzystywany jest również jako składnik złotego mleka, czyli naturalnej mikstury o właściwościach rozgrzewających, która może łagodzić objawy przeziębienia. Imbir może wykazywać działanie przeciwzapalne. Może zmniejszać wytwarzanie cytokin prozapalnych w ustroju, co jest związane z występowaniem reumatoidalnego zapalenia stawów. Kłącze rośliny może być pomocne również w stanach zapalnych kości i stawów, gdzie może łagodzić dolegliwości bólowe. Imbir może także wpływać na regulację poziomu cholesterolu w surowicy krwi. Badania naukowe wykazały, iż roślina może przyczyniać się do obniżenia skurczowego i rozkurczowego ciśnienia tętniczego krwi. Kolejne wyniki badań naukowych sugerują, że stosowanie suplementów zawierających korzeń imbiru może korzystnie wpływać na stężenie glukozy we krwi, przyczyniając się do obniżenia jej poziomu. Imbir może w niewielkim stopniu przyczyniać się do obniżenia masy ciała. Właściwości te mogą być związane z możliwym wpływem imbiru na zwiększanie termogenezy i lipozy tkanki tłuszczowej. Z kolei spożywanie wody z dodatkiem imbiru może zmniejszać apetyt i ograniczać podjadanie, co może być pomocne w procesie redukcji masy ciała. Imbir może być wykorzystywany do wielu kosmetyków, szczególnie tych bazujących na naturalnych produktach. Kłącze rośliny często stosowane jest jako składnik wykorzystywany w kompozycjach zapachowych perfum, jako składnik balsamów czy olejków, gdyż ze względu na rozgrzewające i pobudzające krążenie właściwości może ujędniać skórę i zmniejszać celulit. Imbir jako składnik diety.
Imbir to popularna przyprawa i składnik różnego rodzaju produktów, który jest powszechnie dostępny na rynku. Można spotkać się z imbirem w postaci świeżego korzenia, a także w postaci sproszkowanej czy marynowanej. Warto wiedzieć, że 1000 mg sproszkowanego imbiru może odpowiadać 4 g świeżego startego korzenia imbiru. Imbir może być stosowany w codziennej diecie jako przyprawa do przygotowania dań, a także dodatek do deserów. Dzienna porcja imbiru. Ile imbiru dziennie można jeść? Dawki wykorzystywane w badaniach naukowych niekiedy wynoszą nawet 5 gram sproszkowanego imbiru podawanego w formie kapsułek. Bazując więc na aktualnych danych, warto nie przekraczać tych ilości. W przypadku występowania nudności czy wymiotów najczęściej rekomenduje się dawki w wysokości 1 grama sproszkowanego imbiru lub 4 gramów świeżego korzenia rośliny. W czasie występowania dolegliwości bólowych związanych z bólami menstruacyjnymi zalecana porcja korzenia wynosi 500 mg i powinna być stosowana 3 razy dziennie. Z kolei w trakcie choroby lokomocyjnej wśród osób dorosłych warto zastosować 1 gram sproszkowanego imbiru przed podróżą i około 500 mg kłącza co 4 godziny w trakcie jazdy. Jak przechowywać imbir? Imbir powinien być przechowywany w lodówce. Nieobrany może zachowywać świeżość przez okres od 2 do 4 tygodni. Obrane kłącze rośliny powinno być przechowywane w szczelnie zamkniętym pojemniku. Skutki uboczne i przeciwwskazania do stosowania imbiru. Imbir uznawany jest za bezpieczną substancję, a skutki uboczne wynikające z obecności imbiru w diecie są niezwykle rzadkie i łagodne. Do niepożądanych dolegliwości, które mogą wystąpić po spożyciu imbiru, można zaliczyć zgagę, biegunkę, dyskomfort żołądka i podrażnienie jamy ustnej. Istnieją jednak schorzenia i dolegliwości, w których należy zrezygnować ze stosowania kłącza rośliny. Ostrożność powinny zachować osoby cierpiące na stany zapalne i wrzody żołądka, gdyż korzeń imbiru może zwiększać wydzielanie kwasów żołądkowych. Ponadto roślina nie powinna być stosowana przez osoby borykające się z niską krzepliwością krwi. Poznałeś już najważniejsze właściwości imbiru oraz wiesz, w jaki sposób zastosować tą niezwykłą przyprawę w swoim codziennym życiu. Dziękujemy Ci za uwagę i zapraszamy do kolejnych materiałów.